Mogę wyjść? Tak. Jak pan się czuje? Lepiej. Bardzo przepraszam. To przez moją niezdarność. Trochę przesadziłem. Moja mama mówi, że ból rozwiązuje człowiekowi język. Przyszłam, bo przygotowałam dla Pana maść. Maść? Pomoże od razu. To cudowna maść. Tak? Evet, belki Proszę diany spojrzeć. Diany. Mam diany. tym posmarować rękę? A, a, nie, ki. Mama mnie ja tym diany. leczyła. Pomoże. Nigdy w życiu. Wiejskie jajka są dobre, ale maść? Nie, dziękuję. Posmarujmy i od razu się zagoi. Za godzinę nic nie będzie bolało. Do wieczora o wszystkim pan zapomni, a do rana. Powinnaś pracować w reklamie. Sprzedłabyś mi to jako szampon. Na włosy też pomoże. Dziękuję, ale nie posmaruję tym ręki. Nie przekonasz mnie. Jak pan uważa? Życzę zdrowia. Dzięki. Nie chcę maści, bo zapach mu nie odpowiada. To lekarstwo. No, może trochę źle pachnie. için değil mi? Ad bir de wiedział jak szybko działa. nasıl iyileşeceğini ama. Yılmak yok. się. Yılmak yok.